Zaczyna, jury niech słucha dalej, bo pozostaje, a temat dla Jakona to... Słucham.
Czerwony kapturek!
Czerwony kapturek. Dobra, to coś innego. Jakoś płynie.
Yo. Mikrofon cicho jest. Bo mi się podaje. O! O! Yo! Yo! Pada na beat, to jest właśnie sterta stylu. Jaka rzeka, mój styl to jest delta Nilu. Yo! I stary sprawdzaj, mogę ciebie tu wygryźć, bo to jest kurwa rzeka jak Eufrat i Tygrys.
Yo!
I tak naprawdę Mezo to sprawdź dziś. Nigdy nie byłeś w Mezopotamii. I ziomek sprawdza, jadę tu bez owody, ale to jest styl, to mogą być wiszące ogrody, yo! I stary sprawdzaj, nabicie tutaj odbij. Powiem ci szczerze, byłem chujowy z historii, yo! I stary tak naprawdę jadę tej pojarce. Ty byłeś dobry w historii, w przeglądarce. Yo! I tak naprawdę jadę, to jest wałka, to nie żaden przegląd arka, yo! I stary sprawdza, jadę tutaj napieram. Mój styl to po prostu opera.
Temat dla Jędrzeja to... Żwirek i muchomorek.
Eufrat i Tygrys. Ja, żwirek i muchomorek, kurwa. <laughs> Yo, yo. Dobra, hej. Eufrat i Tygrys, ja ci tak powiem dzisiaj. Eufrat i Tygrys, tak, a Jędrzej rucha Tygrysa. Ja, wiesz, i ja to sprawdzę, ziomalu, coś tam mi rzucałeś dzisiaj tu o arce. O jakiej arce sprawdź to dziś, kolego, bo nie ocali cię z walki nawet Arka Noego. Yo, i teraz przestań cześć, bo ty byś wszedł na Arkę Noego jako jedna płeć. I tak to rzucam. I wiesz, że wejdę chętnie z buta. I wiesz, jak mes, możesz tak nawijać na... Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze raz. Yo, raperów dzisiaj jak... Aj, kurwa! Raperów dzisiaj jak po deszczu grzybach, ale nienawidzę tak nigdy, nawet po grzybach. Yo, i właśnie tak to chciałem rzucić i tak to sobie dziś rzuciłem do tych ludzi. Nie będę udawał zmiany, bo wolę sobie chuj.
Chuj, chuj, ale tak manifestacyjnie. Yo, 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 yo. Jest hop i nie zmienia się nic. Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Hip-hop! I nie zmienia się nic. Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Hip-hop! I nie zmienia się nic. Jest jedna rzecz, dla której warto żyć. Hip-hop! A teraz patrzę. Ej, wchodzę na beat i powiem tutaj nieźle. Na walce byli chłopcy, dziewczyny i Jędrzej. Yo! I stary, tak naprawdę jadę jestem z Fikcyjny, ale przyznam, jestem tolerancyjny i tak naprawdę jadę tutaj i wchłaniam cię w moją paszczę. Nawet Jędrzej dzisiaj dla mnie tu klaszcze. Yo, i tak naprawdę jadę wkurwiam tu teraz. Mogę być tu nawet jak budka suflera, yo. Budka suflera, jadę tutaj, napieram, a ty masz budkę suflera jak idziesz do hajfena, yo. I stary, sprawdzaj, jadę tutaj flow, story grób. Smoke story group.
Jeszcze raz. Jest jedna rzecz, tak? Żyć! Hip-hop! I nie zmienia się nic! Jest jedna rzecz, dla której warto żyć! Hip-hop! Yo, yo! Jest jedna łajza, która dzisiaj tutaj walczy! Jakonn! I już nie potrzebuje panczy! I jadę dalej, bo walkę już z miejsca na pewno ziomal tu wygrałem, miałem coś o żwirku, dobra. I tak sprawdź to, chłopaku. No bo na pewno dzisiaj zakopię cię do piachu. Mówiłeś coś tam, budka suflera. To się uda, bo mi się zwycięstwo należy, kurwa, jak psu buda. Yo! I tak to mówię. I te wersy na pewno, ziomalu, to nie będą głupie. I wiesz, i jestem głupi. Gdzie jest twój ziomek? Wpierdalaj już do swojej suki. Yo! <laughs> Masz.
Ej, dobra, i tak to jest taka sprawa. Ty nawijasz niedługo, masz egzamin z prawa. Yo, i stary, jadę tutaj, walę ciebie w drzewo, ale chyba pójdziesz kurwa na rybo. I tak naprawdę cisnę w opór szmato. Jakie prawo to jest dla mnie kurwa prokurator. I tak naprawdę jadę z tym wariatem. To jest pierwszy kurwa prokurator, co się najebał adwokatem. Ziomek, yo, i jestem tutaj twój, no i tak naprawdę ja tutaj sprawiam wieści. Co ty tutaj robisz? Czyś to ława przysięgłych? Yo, i stary, jadę tutaj ziomek, ława przysięgłych, przysięgam, że cię rozpierdolę. Yo, i stary, jadę tutaj, sprawdzaj zmiana. Może coś odpowiesz na ten banał.
Brawo! Yo, yo, yo. Dawaj Jakonn! Prokurator. Dawaj Jakonn. Prokurator. Dawaj Jakonn. Yo, yo, yo. To mnie w końcu rozpierdol i pokaż swoje pierdolone męstwo, bo na razie pokazujesz faktycznie krzywo przysięstwo. Yo, i teraz daję dobre prawdy, bo moich punchline'ów nie przewiduje nawet kodeks karny. Yo, i teraz nadam treści, bo za moje punchline'y powinna być kurwa kara śmierci. Yo, i teraz, no nie wiem brat, a za twoje powinno być kurwa odcięcie jaj. Yo, i teraz mam te punchline'y z głowy, bo twoje punche są tu potrzebne kurwa jak jaja eunuchowi. Yo, i teraz... Yo, i mam te punchline'y z głowy, albo kurwa jak plemniki pedałowi. Yo, ale powiem ci to bracie, co machasz ręką, wiem, że znasz się na tym temacie.
Okej! Jakonn Jędrzej, Jędrzej Jakonn, co na to jury? Jakonn raz. Jakonn dwa.
Co?
Jakonn trzy. Jędrzej raz, dogrywka raz. Jakonn wygrywa tę walkę! Jakonn po raz drugi w tym roku! To zaczynaj cypher, mordo.
Dawaj tego!